Cześć, jestem Aga, pracuję w salonie makijażu permanentnego MODESTIC. Istnieje mit, że po wykonaniu makijażu permanentnego włoski brwi lub rzęsy po wykonaniu kreski permanentnej mogą wypaść i dzisiaj porozmawiamy o tym, czy rzeczywiście tak się może stać. Ten mit towarzyszy nam od jakichś dziesięciu do piętnastu lat, kiedy klientki wykonywały raczej tatuaż, a nie makijaż permanentny brwi. Tatuażyści pracują dużo głębiej, dlatego podczas wykonywania zabiegu mogło dojść do uszkodzenia mieszków włosowych, przez co włoski wypadły i mogły nawet nie odrosnąć. Jeśli mówimy o współczesnych metodach wykonywania makijażu permanentnego, różni się to przede wszystkim głębokością podawania pigmentu. Doświadczone linergistki, pracując na profesjonalnych maszynkach i pigmentach, nie mają możliwości zrobienia Ci krzywdy, ponieważ podczas trwania zabiegu igła nie ma kontaktu z Twoimi mieszkami włosowymi. Ale jest jedno ale. Nawet po dobrze wykonanym makijażu permanentnym może Ci się wydawać, że Twoje włoski jednak wypadają. A dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że codziennie wypada nam jeden, dwa włoski, ale raczej nie zwracamy na to uwagi, ponieważ jest to znikoma liczba. Po wykonaniu makijażu permanentnego tworzą się strupki, które podczas złuszczania mają w sobie kilka włosków, które już wcześniej wypadły i przez to możesz mieć mylne wrażenie. Jeśli to była jedna z Twoich obaw przed makijażem permanentnym, to mam nadzieję, że udało mi się wszystko wytłumaczyć. Gdybyś miał jakieś pytania, to zapraszam do zostawienia komentarza pod filmikiem, a gdybyś chciała zapisać się na darmową konsultację do naszego salonu, zapraszam na stronę modestic kropka p l ukośnik konsultacja.